Dzień dobry, dzień dobry. Rok czterdziesty czwarty w toku. Trzeba to wreszcie skończyć. Może to się wreszcie uda. Zakończymy sezon. Ale co więcej mogę powiedzieć? Trzeba teraz skupić się na tym, żeby jak największe dochody wyciągnąć. Bez żadnego dalszego szaleństwa. Po prostu jedziemy, robimy pieniądze ile się da. Tu sobie wszystko działa, ale poszalejemy. Chodzi teraz o to, żeby zwiększyć maksymalnie zyski i się nie przejmować niczym innym. Porządki w pojazdach będą robione w zupełnie innym czasie i w zupełnie innym miejscu. Co ja tu buduję? I dlaczego ja to tu buduję? Lepiej zbudować tu przystanki przejazdowe. Niech sobie będą takie przystaneczki tu. Myszka mi zaczyna nawalać. Zezuj. Oczywiście żadnego non-stop ja tu nie chcę. Ja chcę tu zwykłe stopowe. Proszę mi tu jechać. Proszę nową grupę dodać. Tomaszów Morski. Jest taki, gdzie to jest? Tu jest Tomaszów Morski. I ten jeden autobus do tej grupy. Tu zdaje się, że będzie bardzo dużo, sporo pasażerów.
Gdzieś tu jeszcze widziałem takie miasto luzem. Zamknąłem sobie niepotrzebnie. Tu jest grupa Lutomiersk. <clears throat> I tak samo jakieś trzy przystanki może dla odmiany. Tu się puści ze dwa autobusy. Ja chcę oczywiście przystanki z zatrzymaniem, ze stopem, bez szaleństwa. Może trzy od razu. Lutomiersk, Lutomiersk, Lutomiersk. A jak się ma nasz Tomaszów? Proszę mi tu się... Gdzie jest ten center? Tu jest center, tu jest center. To już się robi sporo pasażerów, to możemy od razu to dołożyć. Nowy samolot. Zaraz zobaczymy, czy możemy powymieniać nasz, który mam. Sklonuj go, proszę bardzo, i jedź. Samoloty, proszę bardzo. Replace vehicles. Proszę posortować według pojemności. Ten jest większy, ten nie jest większy. Tego Darwina już nie ma. W <clears throat> sto osiemdziesiąt pasażerów też tu się nijak ma. Lista stacji, proszę. <clears throat> Tu mnie nie lubią, to może mnie polubią. Tu mnie też nie lubią. To tu by... To będziemy budować. A tu mnie w ogóle nie pytali o zdanie. To zaraz tu podokładamy wszędzie tych autobusów. Najpierw zobaczmy tutaj te nasze stacje. <clears throat> Tu widzę, że nie nadążają z wyjazdem. Tu czeka masa pasażerów. Kolejny pociąg tu się przyda w takim razie.
Nawet jeszcze jeden pociąg tu się przyda. Pakujcie i wywoźcie. Teoretycznie dałoby się tu przedłużyć. Albo dobudować jeszcze trzeci peron tu. Spróbujemy dobudować tu trzeci peron w takim razie. Jeden peron tu, okej. I semafor. Zjeżdżaj, ciapąk. Ten tu. <clears throat> Czy tu coś jest zbudowane? Chyba nie. Więc teoretycznie tu... Nie, tu się nie da. Landscaping. Teraz powinno się udać tu dobudować peron i semafor. I teraz możemy tu sklonować jeszcze dwa te pociągi. Tak na wszelki wypadek. To powinno troszeczkę rozładować nam ruch. Zdaję sobie sprawę z tego, że takie ostre zakręty to specjalnie mocno nie wpływają na możliwości ruchu tych pociągów. Ale chociaż troszkę to rozładujemy. To wszystko będzie nam tu jeździć, ale widzę, że to i tak będzie za mało. Można tu zrobić jeszcze takiego, taki bardzo nieoczywisty myk.
Tu jak się doda, poproszę do Katowice. I tu poproszę do Katowice. A tu i tu poproszę do Sopotu. I teraz mamy tu Sopot Katowice. Jest takie coś, Katowice Sopot tu jest. Ale to zrobimy tu nową grupę. Katowice Sopot P K P. Tylko że ja nie chcę tego tu, tylko ja chcę to oczko wyżej. Tak, chcę to usunąć i chcę zrobić tu grupę Katowice Sopot P K P. Gdzieś tu jest depot jakiś zapewne. Nowy pojazd, proszę. Bardzo nowy pojazd i proszę mi tu pojechać stąd dotąd. Non-stop, może i non-stop. A może i stop, bo chodzi o rozładowanie pasażerów. I ty masz trafić tu do grupy. I tu spokojnie możemy tego narypać. Myślę, że gdzieś tyle. I to wszystko może sobie teraz tu pojeździć. Co my tu mamy? Farma jest, produkuje. Nie nadążają z wywożeniem. Tu też nie nadążają z wywożeniem. I tak to na tego tu już jest. Ale możemy dołożyć jeszcze. Będzie teraz mimo wszystko optymalizacja tego wszystkiego. Tu są goodsy wożone, ale tak słabo coś z nimi wychodzi. Dawajcie więcej. Więcej, więcej, więcej.
Tu pociągi nie wyrabiają z przewożeniem pasażerów. Tu by się przydało wrzucić jakiś ruch autobusowy jeszcze. Kolejna kopalnia, która ma problem z wyrobieniem normy. Zwiększamy dochody. Proszę bardzo, co my tu mamy? siedemdziesiąt milionów dochodu, szesnaście milionów strat, czterdzieści pięć milionów zarobione, bo dużo pojazdów było kupowanych. Propos, jak tam nasze samoloty? Tu są tylko dwa. Jakieś lotnisko poproszę. A tak to jest wszystkiego po trochu. trzydzieści dziewięć, może być trzydzieści dziewięć. Dobra, niech sobie będą trzydzieści dziewięć. Obłożenie jest cienkie. Może dlatego było tam usunięte. Haha. Tu się zrobił jakiś korek, widzę. Chłe, chłe. Dlaczego tu się zrobił korek? Gdzie on czeka? Na co on czeka? Przecież masz wolną ścieżkę. Zawrócić chcesz? Co tu się dzieje? W przyszłości trzeba będzie budować trasy, które są zdecydowanie inaczej zorganizowane. Przede wszystkim dłuższe stacje, nie tylko trójeczki, tylko jakieś zdecydowanie dłuższe. Obładowanie sto procent na tej trasie.
Obciążenie trasy o sto procent oznacza mniej więcej tyle, że należy zwiększyć ilość pasażerów. Jakie to jest obładowanie? trzydzieści procent. To jest w porządku. Tu jest czterdzieści procent, stare pojazdy do wymiany. Tu jest czterdzieści procent. Tu jest trzydzieści sześć procent, dobra. Tu jest tylko siedem procent obładowania. A, rozumiem, w tunelu jest. Tu jest sporo, tu jest. Skoro tu jest osiemdziesiąt procent obładowania, to można by tu zwiększyć troszkę to obładowanie. Jedziecie, wujki. Ci jak sobie radzą? pięćdziesiąt dziewięć, szesnaście. Tyle co nic. A ten w ogóle już sobie nie radzi. Gdzie on jeździ? Sopot Central. Ten bank w ogóle produkuje coś jeszcze? Nie? W drugą stronę przynajmniej coś wozi. Udało się rozładować tutaj tych pasażerów. To zjeżdżajcie do bazy, skoro się udało to rozładować. To tyle nie będzie potrzebne, skoro się udało rozładować. Jak tam nasze pociągi na tej trasie?
Generalnie wszystkie mają dosyć duże dochody tu i bardzo dobrze. Pooglądajmy w takim razie nasze wykresy. Za chwilę będzie na wykresach widoczny wzrost. Tu nic nie urośnie już. Wartość firmy stabilnie rośnie. Cztery wykresy, cisza i spokój. Jeszcze pięć lat nam grania zostało. Lista miast tu była. Kto nas, kto nas lubi, kto nas nie lubi, tak? Lista autobusów. Nowy autobus. Braniewo Górskie. Chrzanić polskie literki nie są mi tu potrzebne. Nowy autobus. Proszę bardzo mi tu jeździć z tych dwóch przystanków. Chojnice mnie nie lubią, może dlatego, że tu nie ma autobusów. Zaraz to naprawimy. Proszę bardzo, tu zrobimy jakiś zestaw przystankowy. Tu można zasunąć depot. Niech tu sobie stoi. New vehicle, autobus. Nie non-stop, ja nie chcę non-stopów. Ja chcę z przystankami, jeśli się trafią po drodze. Chojnice. Next. Garwolin mnie nie lubi. Ciekawe, czemu Garwolin mnie nie lubi.
Dipo. Dawno nie było dipo. Zróbmy tu jeszcze most. O, i będzie ładnie. Gdzie tu zrobić dipo, żeby nie przeszkadzał? Tu może być dipo. Nice. Go to, go to. Start. Nowa grupa autobusowa. Garwolin. W Krynicy mnie nie lubią. To zaraz mnie polubią bardziej. I będzie nice. Proszę bardzo, zbudujemy wam tu autobusy. Będziecie... Aż tak mnie nie lubicie? No dobrze. Spróbujmy was przekupić. Więcej drzew. Drzewa zazwyczaj dobrze robią na możliwość budowania, nie? Nadal nie? No to może was przekupimy po prostu tu takim tym trochę lepiej. Very poor, to już może mnie pozwolicie tu zbudować. Nie, nadal, dobra. Very poor. Poor, dobra, tak jest lepiej. Nawet dipo tu już jest, to już nie trzeba się specjalnie tym bujać. Nowy autobus. Jeździ w tej nazad. Nowa grupa. Krynica.
To jest chyba inna krynica, mam wrażenie. Pstryk. Która krynica tu jest? Krynica większa tu jest. Zmieńmy nazwę tej grupy, żeby się nie myliły. Jastrzębie. Proszę bardzo. Następny punkt autobusowy do zbudowania. Depot. I tu dodajemy grupa. Nie, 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 nie. Cancel. Nie w tym miejscu. Del. Yes. Tu. Jastrzębie. Nowy autobus. Proszę jeździć tu z przystankami. pięćdziesiąt sześć milionów dochodu. Proszę bardzo, od razu przyjemniej się robi. pięć milionów więcej zarobione. Zaraz będziemy ogarniać kolejne miasta. Sulinowo Górne. Tu też nikogo nie ma. Też tu dodamy autobus. Depot. Tu może depot. Ok. Tego zamknąć i tu dodajemy grupę autobusową Sulinowo Górne i autobus. I start. Sulinowo Górne. Dobrze. I tym optymistycznym akcentem zakończę ten odcinek i widzimy się w odcinku następnym. Prawdopodobnie jeszcze dwa odcinki z tego wyjdą. I będzie tyle. Do zobaczenia.